Witam serdecznie, wspaniały widzu. Witam. Teraz, mój drogi przyjacielu, robimy Team siedemset plus. Wczoraj był Team pięćset plus. Przekonaliśmy się, że niestety nasza dzielna drużyna nie dała rady wejść do top cztery. Okazuje się, że te jedynki bez synergii, a raczej tam z jakąś tam lekką dozą synergii, nie były wystarczające, żeby pokonać naszych przeciwników. Chcemy się więc przekonać, czy, czy Team siedemset plus da nam taką możliwość, czyli wbicia tego top cztery. Czym jest Team siedemset plus? Jest to challenge, który polega na tym, że możemy kupować tylko jednostki za dwie sztuki złota. Team pięćset plus to były same za jedną sztukę złota, natomiast Team siedemset plus to będą za dwie. Oczywiście musimy jakoś dotrzeć chociaż do tej pierwszej jednostki, więc do tego czasu kupię cokolwiek, żeby, żeby przeżyć. Yy, chociaż z drugiej strony mógłbym po prostu ekonomię pompować. Dobra, to tylko na te neutralki tutaj coś kupię, nie? Żeby móc wyfarmić przedmioty, no bo bez przedmiotu będzie trochę lipa. Dobra, jest pierwsza dwójeczka. Także ruszamy z challenge'em, przyjaciele. Lecimy z tym do przodu. I są dwójeczki, to mi się podoba. To ja mogę sprzedać, dobra. Wszystkie te dwójeczki muszę wrzucić na stół, ponieważ tylko dwójeczkami mogę grać, więc to sprzedaję. No i okej. Więc naszym celem będzie tak naprawdę zrobienie jak największej ilości dwójeczek na trzy gwiazdki. I teraz wydaje mi się, że jest pewna kompozycja, która składa się tylko z dwójeczek. Jest to kompozycja pod Double Trouble, Talia i set Reroll. Więc moglibyśmy po prostu zagrać to i wtedy mieć troszkę łatwiej, bo ta kompozycja coś już robi. Uuu. No kiepskie rzeczy tutaj. Więc weźmiemy to. To pozwoli nam zbudować ekonomię, dzięki której dostaniemy się szybciej na poziom szósty, gdzie będziemy sobie rerolować dwójeczki. <clears throat> Także gdybyście po prostu trafili Double Trouble, to wystarczyłoby zrobić kompozycję pod talię i ta kompozycja jest kompozycją Team siedemset plus.
Także to byłoby łatwe wyjście. Natomiast może my jesteśmy w stanie być troszkę bardziej kreatywni. Na przykład ja jestem dużym fanem Ashki Reroll i z kolejnym patchem, czyli trzynaście szesnaście, Ashka Reroll będzie jeszcze silniejsza. Więc może w ten sposób. Ale pytanie brzmi, czy jest Deadeye za dwójkę jeszcze jeden? No nie ma, musielibyśmy mieć emblemat. Także bez emblematu raczej Ashka Reroll to jest kiepski pomysł w takiej sytuacji. Mamy jednego Bastiona tylko w tej kategorii. Mamy też... Mamy dwa Juggernauty. To może być nasz front. Mamy dwa Juggernauty. Mamy Swaina, który jest Sorcem. Jak to kurczę ugryźć? To jest pytanie. Slayerów mamy dwóch potencjalnie, więc Kled Reroll też mógłby coś tam robić, ale bez Noxusu. Soraka. Soraka, Galio to już jest Invoker. Kurczę, no jest to ciężka sprawa. Wydaje mi się, że ta Talia plus Set to jest taki najlepszy kierunek, bo tam można tego Juggera wrzucić. Dobra, jakoś sobie tam coś pokleimy. Coś się wypełni. Tymczasem chcemy po prostu zabić jakąś jednostkę, ale to jest bardzo ciężkie. W ogóle straciłem tylko dwa H P na razie? Teraz straciłem troszkę więcej. Także już się wyrównało. Tak jakbym stracił po pięć. Także boli w cyc. <clears throat> I lecimy dalej. Ostatnia runda naszego awka chyba. Po czym dostaniemy osiemnaście golda. To będzie prawie czterdzieści golda ekonomii. Mam nadzieję, bo po tej rundzie pewnie tu będzie dwadzieścia, tam dostanę dwadzieścia i będzie wszystko dobrze. Nasze przedmioty też wskazują troszkę na talię. Bo co? Zrobienie Teemo Rerolla też nie ma sensu, bo mamy tylko dwa jordle na dwójeczce. Tak. Także to też nas nie zadowala. A gunnerów ilu mamy? Też jednego za dwa, okej. Kurczę. Nie jest łatwo. Powinienem przed tymi filmami to przemyśleć, ale z drugiej strony właśnie może lepiej, jak będę kombinował na bieżąco, bo będzie ciekawiej.
Więc tutaj weźmiemy sobie mieczyk. Weźmiemy sobie mieczyk. Zobaczmy, co ludzie robią. Rozumiem. Kurczę, właśnie z tym Team siedemset plus jest taki minus, że to trzeba jednak dotrzeć do, do tego szóstego poziomu, żeby się coś zaczęło dziać. Jest talia, są jakieś dwójeczki, dostaniemy tutaj goldzika. <clears throat> Jest synergia. Do tego dołożymy stratega, to też jest dobra synergia. Ok, i sprzedamy sobie Aszkę, żeby mieć ekonomię. Zrobimy sobie też Spear of Shojin. I kto będzie naszym tankiem głównym? Chyba Set. Poczekamy. Tutaj już Azir nawet jest jakiś Invoker Emblem. Co tu jest? A raczej czego tu nie ma? Dobra, no przynajmniej coś padło. To już jest jakiś progres. Dobra. Dalej. Tutaj mamy wajeczkę. Ile jest takich bruzerów za dwa? Chyba jeden tylko. Tak. Natomiast Zaun moglibyśmy teoretycznie odpalić. Czy chcemy Invokera? Pokaż mi Invokery. Można by odpalić Invokery. To Zaun odpada. No bo tak, Talia Reroll. Do tego Invokery, żeby ona szybciej kastowała. Strategzy aktywni. Jagger aktywny. Demacja, czy Demację? Nie, Demacji nie możemy odpalić. Natomiast Demacja będzie mocna w patchu trzynaście szesnaście. Wtedy może się naprawdę opłacać ją grać. Wydaje mi się, że Urf w ogóle jeszcze urośnie w cenę. Urośnie w cenie taki Urfik. Dobra, coś tutaj mamy. Idziemy do przodu. Dwie talie na stół. I trzeba liczyć na to, że to nam pozwoli zwyciężyć. Dobra, Kassadinowi damy po prostu pasek, potem się go będziemy pozbywać, na razie niech ma.
Troszkę mnie boli to, że straciłem tyle H P już. Boję się, że bez, bez, że bez Double Trouble ta kompozycja będzie troszkę przeciętna. Ale może się mylę. Mamy więc tutaj Needleska.
Shurima will live on without you.
I zmierzamy w stronę szóstego poziomu, gdzie będziemy szukać właśnie docelowych jednostek. Coś tutaj jest, weźmiemy, idziemy dalej. I położymy sobie kubraczek tutaj. Dwie talie na jednym stole to zawsze jest dobra rzecz, bo one wtedy podrzucają szczęśliwie. Ogólnie chłopki będą myśleć, że ja po prostu robię sobie double trouble bez double trouble. Nie jest to zbyt rozsądne, a ja tak naprawdę wymyśliłem sobie Team siedemset plus. Dobra, Kassadin tutaj sobie coś zrobił, fajnie, zabiliśmy coś. Okej, jeszcze więcej. Bardzo dobrze. No ten Kassadin to wytrzymały, to jeden z lepszych tanków chyba za, za dwa golda. Jezu, jakie niedobitki. No dobra, obiecująco. Może to by było dobre. Dobra, weźmiemy to. Weźmiemy takie coś i będziemy mogli ubrać dwa tanki tak naprawdę. A tutaj możemy już rolować wstępnie. No i dobra. Warwicku, stań sobie tutaj. Może ten Swain troszkę przytankuje. <coughs> Może dzięki temu przestaniemy tracić aż tak dużo H P. No tutaj jest dużo dwójeczek, no ale kurde, może? Przewaga itemków może zrobi swoje. Takie. Super, super, to zostawię mimo wszystko. Ten kledzik, kurczę, tego kledzika chyba będę... Czy ja go zmieszczę? Co on mi da?
Watch this.
Armed and ready.
Jest Secik. Secik jest Jaggerem, więc sobie zmienimy takie coś. Zobaczmy Zaun. Virulent. No dobra, niech będzie. Wiesz, w sumie tego Warmoga mógłbym dać na tego Swaina już. Mam zdejmować, czy mogę to naprawić? Ale dobra, zobaczymy. Na razie niech będzie tak, jak jest. Także front jest naszą tutaj największą siłą w tym teamku. Zdążymy coś jeszcze zabić. Chyba to zrobimy? Nie, nie zrobimy. Kurde, za mały damage. No dobra, ale dużo nie straciłem. P, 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 P. Tutaj mamy takie. Może wezmę to. Tego mogę zrobić Archangels. Mogę też zrobić Protector's Vow. Sam nie wiem, czego pragnę bardziej. Wydaje mi się, że Archangels, bo troszkę brakuje mi damage'a. Mamy dobry front, więc w czasie po prostu dadzą nam dużo czasu na tankowanie. Więc w czasie ten damage może urosnąć i może być sympatycznie. Dobra. Także tak to na razie wygląda u nas. No i co? Naszym, naszym A D carry może być Jinx, bo nie wiem, czy coś lepszego znajdę. Ale przydałaby się jeszcze Soraka i Galio na ten stół. Więc Kled jest do wymiany. No i jeszcze mamy levele. Wow, to jest bardzo mocne. Nagrałem to nawet. Na YouTube'ku jest ten materiał. Udało się nawet zrobić topkę tam. To jest bardzo mocny augment. Także niestety w cyc. Kurczę, trzydzieści dziewięć H P, no robi się groźnie. Może powinienem uch, zrobić ten team pod, pod Warwicka carry po prostu.
And in need of mending.
Może wtedy by było lepiej.
No przekonamy się, kurczę. Daleko jestem w ogóle od tych trójek, dlatego to nie wygląda zbyt obiecująco. Zaraz będę zmuszony po prostu zrobić mocny rolldown. Tymczasem Zeri level jeden. Jak bardzo jesteś groźna. Już tutaj podrzucimy. O, damage nie jest powalający u nas niestety. Tu by się przydał ten augment, który daje nam hapeki za każdą jednostkę poziomu... W sensie poziomu. Za każdą jednostkę za dwa golda. To wtedy byśmy byli naprawdę happy. To się chyba nazywa too healthy. Dobra, coś się trafia. No ciekaw jestem. Czy coś się uda tutaj skleić? Bo chciałbym sprawdzić, jak to działa. Uwaga, uwaga. <clears throat>
Shurima will live on without you.
No i tego kledzika tak zbieram, a ta była Soraka, kurde. Nie no, Kled out. Kledzik out. Myślę, że trzeba go po prostu dać tak. Zrobimy tak. Coś trzeba zupgrade'ować. Dobra. Dobra, dobra. I teraz co? No może wrócimy tutaj takie coś. Tutaj takie coś. Możemy zrobić jeszcze takie coś. Walczymy o życie. Kurde, czy to się uda? Nice. Dobrze. Dobrze, dobrze, nie krwawimy przez chwilę. Golden Ticket, to jest coś dla nas. Bierzemy to. Trzeba teraz coś wbić.
Reporting in.
Soraka. Weźmiemy.
Every step, a new journey.
Talię musimy wziąć. Talię musimy wziąć, więc bierzemy tak.
Is frayed and in need of mending.
Coś trzeba trafić już teraz.
This world is and in need of mending.
Dobra, nice.
Jeszcze bym coś trafił, na przykład tego seta. Nice, dobra. Okej, i teraz możemy odbudowywać, teraz będzie trochę łatwiej już. Mamy jeszcze duplikator. Dobra, to już będzie troszkę lepiej. Szkoda tego Swaina, że jeszcze nie mamy. By się przydał. Może teraz przerzucić ten, ten pazur na, na seta. Chyba tak powinienem zrobić. Dobra, nice. osiem tysięcy obrażeń, i to było spoko. To było kurde spoko. Fajnie, fajnie. Zdejmiemy to, przerzucimy ten pazur na seta, bo jest po prostu silniejszy. Możemy zrobić tak. No i wrzucę chyba na razie tak. Tracę Jaggera i tracę Zaun. W sumie szkoda tego Jaggera, bo jednak set jest tutaj najważniejszy z przodu. Więc to był jednak chyba błąd. Chociaż no nie wiem, no mamy szybsze kasty.
Arena will live on without you.
Ajajaj. Mamy strika w ogóle z tego teraz, nie? Dobra, tego Teemo sprzedałem. Weźmy sobie tutaj coś na... Na te Jinx bym coś wziął może. Albo Sorakę wziąć. Może wezmę Sorakę. Tu zawsze spatula jest dobra w tych teamach, ja o tym zapominam. Bo ze spatuli zawsze można zrobić jakąś dodatkową synergię. I wyjść troszkę poza te ramy zamknięcia w jednostkach yy, za dwa golda. Dobra, coś tu jest. Kolejna korona i to mi pasuje, bo teraz mam tę synergię. Nie no, zobaczcie, tutaj za dwa golda to już można całkiem sensowne synergię mieć. To już jest zawsze co? Jedna Soraka, duplikator i mamy trójeczkę. <clears throat> No zobaczmy. Jak długo będziemy w stanie się tutaj utrzymać jakoś. Mocne chłopeczki.
Cecekują nas też. Uuu. Nie no niestety, tutaj ten damage tej talii to jest za malutki. Na takiego chłopka. Eee, dobra, może teraz coś dostaniemy? Jest Galio. Nice. Nie mamy więcej rolek, ale porolujemy, bo jest troszkę... Jest troszkę niebezpiecznie. To pominę. Nice.
A new journey.
Dobra, trzeba zrobić... Zrobimy tak. Jinxy? Czy ja zbieram jinxy? W sumie zbieram. Dobra, czy ten Słenik nam pomoże tutaj coś wytrwać, bo jest naprawdę już coraz ciężej. Wystarczy zwykły Noxus na dwójkach, żeby taki team siedemset plus pojechać. Ale Talia siedem tysięcy zrobiła, to jest to. No w ogóle jaki podjarany, że wygra ze mną. To chyba wid. O, dobra. Dobra, dobra. Wydaje mi się, że nawet ulepszenie tych jednostek tutaj, które mogę ulepszyć na trójkę, nie da mi wyższego miejsca. To chyba nie potoczyło się, w sensie zbyt mały high roll wyszedł. Może też jest kwestia właśnie tej talii, może powinienem był pójść troszkę inaczej.
They will go no further.
Galio jeszcze? Kurde. No dobra. Więc tak wygląda nasza drużyna. Team siedemset plus. Udało nam się zrobić trzy jednostki. Nie, przepraszam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć jednostek na trzy gwiazdki. Niestety ta nasza koncepcja chyba okazuje się dalej za słaba, żeby wejść w top cztery. No zobaczymy. Może tu jeszcze komuś urwiemy jakąś rundę. Może się jakoś uda? <laughs> No i proszę. To teraz Galio jeszcze trafić. Jakby tych dwóch jakoś odpadło.
No i nie ma Galiusza. Mariusz Galiusz, gdzie ty jesteś? Dobra, z tym chłopkiem mogę wygrać, ja w to wierzę. Tutaj no będzie ciężko, ale on dopiero rozdaje jeszcze rzeczy. No i tutaj też ciężko. Chyba lipa. No i tu jest Wietnam. Także z Wietnamem może być kurde lipa, ale z drugiej strony Ahri nie ma damage'a. Może to się uda? Trzeba wierzyć. Ahri się zaraz odpali chyba niestety. Dawaj Soraka, lecz! Dobra, mamy to, żyjemy. Top pięć. Top pięć, piękny wynik. Galio. Galio? Galio? Dobra, jest Galio. Jest Galio, czyli jednak mamy sześć jednostek na trzy gwiazdki za dwa golda. No i niestety tutaj jest Darius na trójce. Ten Darius na trójce to nas troszkę przeraża. No i co? Tutaj jest ta horda. Czy z tą hordą możemy wygrać? Myślę, że mamy szansę. Tego jest dużo naprawdę. Dawaj secik, odpalaj się jeszcze. Nice. Kurde, no prawie top cztery jest. Prawie top cztery. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Targon, Targon, Targon weźmiemy. Targon nam się przyda. Zawsze jakieś większe leczenie trochę. Kurde, Team siedemset plus. Widzę, że troszkę bardziej promising niż ten Team pięćset plus. Ma to sens.
Piltover's finest.
Kurczę, nie mogę levela wbić. Więc rzućmy tutaj naszą synergię dodatkową. Tu chyba przegrywam. I tu chyba też. Więc to jest chyba koniec naszej podróży. To jest chyba łatwiejsze z tu trochę.
Dobra, stanę tak jak jest. Ała, dobra, ale to jest duch, to może będzie jakaś szansa. Darius jest bez itemów, to mnie pociesza. Czy to coś da? O kurczę, jak mnie zgładził. Chłopek, jak mnie zgładził. Dobra, Samira, trzeba ją podrzucić. Mamy to? Jezu, ja mam strika tutaj. Ale to dalej nie jest niestety, kurde, top cztery. Trzeba coś dorzucić. Co my możemy dorzucić, co może zadziałać? Kurczę, no chyba nic. Chyba już nic więcej tutaj się nie zmieści. Oj, ten Wietnam troszkę lepiej teraz wygląda. Ksanciaków ile jest, kurde. No dobra, zobaczmy, ile jest wart Team siedemset plus. Pod nasze tutaj wymysły. Ksanciak pierwszy upadł. Tutaj ta Bel'Veth na pewno jest mega potężna, ale kurde, ten Aatrox w ogóle robi pierwszy damage. No niestety chłopek nas sponiewierał całkowicie. I ostatecznie jesteśmy na piątym miejscu. Czyli to dalej nie jest to. Może Team dziewięćset plus, czyli te trójeczki same. Jak chcecie, to spróbuję. Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki, że jesteście i całuję w cyc.